Piątek 1 sierpnia był dniem sporej wyprzedaży na światowych giełdach. Spadki napędził zbieg dwóch negatywnych okoliczności, które uderzyły w obkupiony, a więc bardzo wrażliwy na takie wydarzenia rynek. Na giełdzie papierów wartościowych indeks WIG20 doświadczył dotkliwego spadku o ponad 2%. W Stanach Zjednoczonych skala spadków była również duża i objęła wszystkie główne indeksy. S&P stracił 1,8%, technologiczny Nasdaq zanurkował o 2%, a Dow Jones spadł o prawie 1,5%. Rynki weszły w sierpień po okresie silnych wzrostów, co zawsze czyni je szczególnie podatnymi na negatywne wstrząsy. W Stanach Zjednoczonych indeks S&P 500 osiągnął nowy historyczny szczyt w czerwcu i przez cały lipiec utrzymywał się w pobliżu rekordowych poziomów. Indeks Nasdaq również znajdował się w potężnym trendzie wzrostowym. Taki pozytywny sentyment jest zjawiskiem globalnym. Europejskie giełdy rosły również w nadziei na porozumienie handlowe z USA. Polski rynek miał za sobą także wyjątkowo udaną pierwszą połowę roku. Indeks WIG wzrósł o ponad 31% w pierwszym półroczu 2025. To był najlepszy jego wynik od 2007 roku. Pod koniec lipca osiągnął nowy historyczny rekord. Można powiedzieć, że ten potężny rajd oznaczał, że rynki były wycenione praktycznie na perfekcję. Nastroje inwestorów były skrajnie optymistyczne, wyceny akcji dosyć naciągnięte. Tworzy to kruchą równowagę, w której każda negatywna niespodzianka może wywołać falę realizacji zysków. I to właśnie stało się w piątek. Sezon wyników finansowych za drugi kwartał 2025 roku, choć na papierze jest bardzo udany, ujawnił pewną fundamentalną zmianę w psychologii inwestorów. Statystyki były imponujące, bo aż 56% spółek z indeksu S&P pobiło prognozę zysku na akcję o więcej niż jedno odchylenie standardowe. Jest to wynik lepszy od długoterminowej średniej. Ogółem zyski spółek z S&P 500 wzrosły o 11% rok do roku. Mimo tych wzrostów reakcja rynku na te wiadomości była troszeczkę zaskakująca. Inwestorzy przestali nagradzać dobre wyniki z przeszłości, zamiast tego skupili się na przyszłych zagrożeniach. I najlepszym tego przykładem jest Amazon. Mimo pobicia prognoz przychodów, firma odnotowała spadek akcji o 6,6%, ponieważ jego prognozy dotyczące wzrostu w segmencie usług chmurowych rozczarowały rynek. To pokazuje, że inwestorzy nie kupowali już historii o niekończącym się wzroście, aktywnie szukali powodów do sprzedaży i realizacji zysków po wielomiesięcznym rajdzie.
Nie wiemy, w jakim stopniu na to wszystko wpłynęły też cła. Cień ryzyka związanymi z cłami oczywiście cały czas wisiał nad rynkiem, ale w większości był on już wyceniony. Analitycy konsekwentnie obniżali przyszłe prognozy z powodu obaw handlowych i narastający niepokój już przygotował taką długofalową reakcję negatywną na to, gdy te cła zostały ostatecznie sformalizowane. Być może rzeczywiście formalizacja ceł ogłoszona 31 lipca oraz nowe cła wprowadzone dla Indii, podniesiona stawka celna dla Kanady i potężne cła w wysokości 39% dla Szwajcarii mogły wpłynąć na to, że w piątek ten sentyment był słaby. Kolejnym ciosem, który wstrząsnął rynkami w piątek, był lipcowy raport z amerykańskiego rynku pracy. Raport Non-Farm Payrolls, który dotyczy sektora pozarolniczego i zatrudnienia w tym sektorze. Okazało się, że gospodarka USA stworzyła w lipcu 73 tysiące nowych miejsc pracy, co było wynikiem znacznie niższym od konsensusu rynkowego, który zakładał wzrost o około 110 tysięcy. Był to najsłabszy odczyt od 5 miesięcy, wyraźnie wskazujący na ochłodzenie na rynku pracy. Najbardziej jednak niszczycielską informacją w raporcie okazała się potężna rewizja w dół danych za poprzednie miesiące. Czerwcowy, pierwotnie solidny odczyt na poziomie 147 tysięcy miejsc pracy został skorygowany do zaledwie 14 tysięcy. Rynek pracy, solidny i odporny, jest pewną podstawą polityki Rezerwy Federalnej. I w przypadku, gdy rewizja tych danych nieco podważyła te fundamenty, no to rynek zareagował natychmiastowo i dosyć gwałtownie, bo dolar zanurkował, rentowności obligacji spadły. Wyraźne osłabienie dolara, para euro-dolar skoczyła w górę, jak widać na tym wykresie, praktycznie w kilkanaście minut po publikacji raportu, jest dosyć prosta i zrozumiała, bo słabe dane zwiększają oczekiwania na to, że Fed może szybciej obniżyć stopy procentowe. Jeszcze przed publikacją rynku pracy szacowano prawdopodobieństwo cięcia stóp przez Fed we wrześniu na około 35-40%. Po danych prawdopodobieństwo to skoczyło powyżej 80%. To obrazuje skalę dosyć dużego zaskoczenia. Rynek obligacji również zanotował spadek rentowności, bo inwestorzy zaczęli zakładać łagodniejszą politykę Fed. Z punktu widzenia giełd dane te mają dwuznaczny wpływ, bo z jednej strony słabsza gospodarka to gorsze perspektywy dla zysków spółek, ale z drugiej strony większa szansa na obniżki stóp, co jest zazwyczaj czynnikiem pozytywnym dla akcji. 1 sierpnia jednak przeważyły te obawy i chęć zabezpieczenia wcześniejszych profitów. Inwestorzy woleli dmuchać na zimne, wychodząc z części tych najbardziej ryzykownych pozycji.
Więc skoro pierwszy dzień sierpnia przyniósł dosyć silne spadki, to czy to już jest definitywny sygnał korekty? Jakąś formę korekty możemy oczywiście zobaczyć. Pytanie tylko, jak znaczącą. Argumenty za pogłębieniem korekty to fakt, że wyceny akcji mocno wzrosły po kilkumiesięcznej hossie napędzanej głównie gigantami technologicznymi. Pojawiły się sygnały euforii, wysokie wskaźniki sentymentu, duży napływ kapitału detalicznego, więc to wszystko powoduje, że ten rynek jest rzeczywiście bardzo optymistyczny. Dane makro, w tym na razie ten wspomniany rynek pracy USA, mogą być pierwszymi sygnałami spowolnienia gospodarczego, ale oczywiście musimy poczekać na kolejne publikacje makro z kolejnych tygodni, żeby takie informacje mogły rzeczywiście się potwierdzić. Na razie na takie spowolnienie gospodarcze jest za mało sygnałów. No i mamy też kwestię tego, że sierpień, wrzesień to dosyć słaby okres dla inwestorów tak sezonowo i statystycznie. To samo w sobie wywołuje pewną presję podażową. Dopiero tak naprawdę w październiku, listopadzie zaczyna się bardziej pozytywny okres w roku. Jednak pamiętajcie, nawet jeżeli typowo sierpień, a wrzesień to już w ogóle są miesiącami, gdzie te wyceny akcji są nieco słabsze, to nie oznacza, że tak na 100% będzie. Zobaczymy więc, co przyniesie najbliższy tydzień. Dla inwestorów najważniejsze jest to, żeby nigdy nie panikować podczas takich ruchów. To był dopiero jeden dzień spadków. Trzeba pamiętać, że korekty są naturalną częścią rynkowego cyklu, w szczególności w momentach, kiedy mamy tak długo, tak duże wzrosty. Warto obserwować napływające dane, zwłaszcza dane makro i kolejne dane ze spółek. Również działania banków centralnych w najbliższych tygodniach będą bardzo ważne. Dopiero te czynniki zadecydują, czy będziemy mieli sierpniowe osłabienie, które będzie trwało trochę dłużej i przerodzi się w większą korektę. Zachowajmy czujność, ale i chłodną głowę. I to w dwie strony. Nawet po tych jednodniowych spadkach nie warto podejmować nagłych decyzji o wykupowaniu dołka, bo tak naprawdę ta korekta może rzeczywiście trochę dłużej potrwać. Może być też tak, że akcje będą nadal rosły. Tak więc my w naszych portfelach na pewno zachowujemy spokój i do usłyszenia w piątek, kiedy omówimy, co działo się na rynkach w tym nadchodzącym tygodniu. No i wybierzemy kolejne spółki do naszych konkurencyjnych portfeli w podcaście kwitflip. Do usłyszenia.